Mądrość Ojca Pio. 12 września. Miłość zapomina o wszystkim, wszystko przebacza, daje wszystko bez zastrzeżeń.
Witajcie kolejnego dnia, mamy już wtorek, a my dalej kontynuujemy nasz najważniejszy temat związany z miłością. Swojego czasu już cytowałem tutaj najpiękniejszy moim zdaniem hymn o miłości pochodzący z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, ale w dzisiejszym temacie poczułem nieodpartą wręcz potrzebę ponownego odczytania tego pięknego tekstu. Posłuchajmy z pierwszego listu do Koryntian, rozdział oczywiście 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe.
Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak i zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Przepiękny i niezwykle głęboki jest ten tekst. O każdym z tych określeń czy sformułowań można by bardzo długo mówić. Ojciec Pio porusza dzisiaj jednak temat przebaczenia i zwraca uwagę na to, że miłość zapomina o wszystkim. Dobrze, to wszystko jest piękne, ale gdy zaczniecie bronić swoich życiowych postaw, zaczną się pojawiać różne argumenty. Chociażby taki, że kochać powinno się mądrze. No tak, zgadzam się z tym. Miłość kieruje się między innymi dobrem tej drugiej osoby i nie powinna postępować w ten sposób, by to dobro zeszło na dalszy plan. Chodzi mi o takie sytuacje, że jedna strona krzywdzi, a druga przebacza, a tamta jeszcze bardziej utwierdza się w swoim niewłaściwym zachowaniu i dalej krzywdzi. Może nawet jeszcze bardziej zuchwale. To jakoś nie tak powinno być. Owszem, czasami powinno się znosić wiele, ale nie jesteśmy do tego zobowiązani w imię miłości. Zwłaszcza jeśli postępowanie innego jest bardzo niewłaściwe. Pozwalanie na taką sytuację wydaje się nie być może i ćwiczeniem się w cierpliwości i przebaczaniu, ale ta druga strona, zagubiona, mająca trudności z okazaniem miłości, czy nawet szacunku, czy zwykłej ludzkiej życzliwości, stacza się coraz bardziej i niszczy siebie, a przy okazji i innych. A to nie o to chyba chodzi. No ale przecież święty Paweł mówi, by przebaczać. No tak, tak właśnie mówi. Bóg również przebacza nam za każdym razem, gdy w skrusze wyznajemy swoje grzechy i postanawiamy się poprawić. To jest nawet warunkiem dobrej spowiedzi. A gdy takiego nastawienia nie ma, Przede wszystkim powinno być. Wybaczenie jest koniecznością. Potwierdza to Pismo Święte w wielu miejscach. Nie oznacza to jednak, że mamy się dobrowolnie zgadzać na poniżanie czy jakikolwiek rodzaj niesprawiedliwego traktowania. No ale po kolei, bo nam się to wszystko już zaczyna mieszać. Spójrzmy jeszcze na modlitwę zwaną modlitwą pańską. Uczniowie widzieli, że Jezus tak dużo się modli, tak często odchodzi na pustynne miejsca i tam przebywa w obecności Ojca. Nazywali się przecież Jego uczniami, dlatego także chcieli się modlić tak, jak ich mistrz. Dlatego poprosili Go wprost: Panie, naucz nas się modlić. I On im wtedy podał słowa modlitwy idealnej. Tylko znowu zaznaczam, że w modlitwie nie chodzi przede wszystkim o słowa, lecz o ogólne nastawienie, nastawienie serca. Dlatego modlitwa znana jako Ojcze Nasz rozpoczyna się uwielbieniem Boga, Jego świętego imienia. Zwracamy się do Boga jako do Ojca. Następnie prosimy, by nastało Boże Królestwo, czyli takie, gdzie Bóg jest królem i gdzie Jego prawa są najważniejsze, a nie prawa ludzkie i nasze chcenie. To jest jeszcze podkreślone przez sformułowanie bądź wola Twoja. Wola Boża dotycząca świata to nie jest tylko zachcianka Stwórcy czy sposób na utrudnienie życia człowiekowi, lecz jest to sposób i gwarancja pokoju i szczęścia już tu na ziemi. A ludziom tak często się wydaje, że jest właśnie inaczej, że ludzie wszystko wiedzą najlepiej, sami chcieliby rządzić i zasiadać na tronie, który tak właściwie to należy się Bogu. Sami chcieliby wydawać prawa, by to im samym było dobrze, bo przecież wszystko wiedzą najlepiej. Oczywiście wiadomo, że tak nie jest. Wiemy, że jest to właściwie to przejaw tylko takiej wielkiej ludzkiej pychy i nie ma w tym żadnego uzasadnienia. Jeśli prawa ludzkie budowane są na prawie Bożym, no to jeszcze jest wszystko w porządku. Tym gorzej się dzieje, jeśli człowiek chce poprawiać Boga, zaprzeczać Jego porządkowi. Wtedy dopiero pojawia się bałagan. Pojawia się smutek, śmierć, cierpienie. Myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać o tym, że tak właśnie jest, ponieważ aż nadto dobrze można to zaobserwować na co dzień.
Ale idźmy dalej. Na skutek tego bałaganu, który wprowadza człowiek odrzucający Boga, czyli na dobrą sprawę każdy w jakimś sensie, bo każdy jest grzeszny, a właśnie grzech jest odrzuceniem Boga, następują różne sytuacje, które niosą za sobą wzajemne zranienia. Gdy taka sytuacja nastąpi, może pojawić się w sercu ludzkim poczucie krzywdy i takie dziwne uczucie, które może ewoluować w stronę nienawiści. Noszone w sercu takie uczucie wyniszcza przede wszystkim tego człowieka, który je w sobie nosi. Może nie jednemu wyda się to dziwne, ale pomyślcie tylko. Przecież tak jest. Ale powróćmy jeszcze do tej idealnej modlitwy pańskiej. Odnosi się również i do tego dzisiaj omawianego zagadnienia. Człowiek obrażający Boga zrywa z nim więź. Nie zawsze jednak jest to decyzja ostateczna. Dlatego następuje skrucha, prośba o miłosierdzie Boga i o przebaczenie grzechów. Pan Bóg jako kochający Ojciec zdaje sobie sprawę z tego, że ludzie są słabi i narażeni na szatańskie pokusy. Dlatego jak najlepszy kochający ojciec przyjmuje skruszonego syna, choćby był nie wiadomo jak marnotrawny. I o to prosimy również w modlitwie pańskiej. Są to słowa: odpuść nam nasze winy. Ale dodajemy tak jeszcze, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, czyli tym, którzy zawinili przeciwko nam. Nie byłoby dobrą postawą prosić Boga o przebaczenie, a jednocześnie samemu pozostawać w nieprzebaczeniu i pozwalając na zawładnięcie swoim sercem, żeby tak obrazu użyć, przez chwast nienawiści, który nie pozwoli na uprawę w sercu prawdziwej miłości. A my mamy uprawiać na glebie naszego serca właśnie miłość. Te chwasty nie są nam zupełnie potrzebne, chwasty nienawiści. A zatem miłość przebacza. Miłość zapomina o wszystkim. O tym nam dzisiaj przypomina ojciec Pio. Chociaż z drugiej strony pewna mądrość, jakieś takie powiedzenie mówi, by przebaczyć, ale tak całkiem nie zapomnieć. Ja już sam nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, może wy mi trochę w tym pomożecie w rozwikłaniu tego. Chodzi o to, by nie pielęgnować w sobie nienawiści, ale też nie iść w stronę naiwności, która może być szkodliwa dla obu stron, dla tej krzywdzonej, ale i krzywdzącej.
By przebaczenie miało skutek uzdrawiający, również dla osoby, która dopuściła się jakiegoś nadużycia, jakiegoś grzechu, krzywdę komuś wyrządziła, potrzebna jest jej skrucha, a nawet własne przebaczenie sobie. Spójrzmy na opisaną w Ewangelii sytuację przebaczenia kobiecie, która znana była jako jawnogrzesznica. Z pewnością popełniła wiele grzechów. Może nawet się ich wstydziła, jednak nie potrafiła się otrząsnąć ze swego stanu i rozpocząć nowego życia. I kiedyś usłyszała o Jezusie, który był u bogatego człowieka, faryzeusza Szymona, na uczcie. Przyszła tam i z płaczem upadła do stóp Jezusa. Całowała je, namaszczała olejkiem. I takim gestem wyrażała swoją winę, okazywała swój żal i prosiła o pomoc i przebaczenie. Spójrzmy na tę wzorową postawę nawrócenia, dostrzeżenie swojego błędu, udanie się z tym błędem do Jezusa, czyli pod najwłaściwszy adres. Towarzyszyły jej żal, skrucha, doskonale przygotowane pole na przyjęcie przebaczenia. A nawet faryzeusz, który gościł Jezusa, bardzo się dziwił, że ten chce mieć w ogóle cokolwiek wspólnego z taką kobietą. Pewnie nie wie, kim ona jest, co to za mistrz, co to za nauczyciel, gdyby był prorokiem. On nie tylko pozwolił się jej dotknąć, ale też powiedział słowa, które wielu ze współbiesiadników wprawiły w zakłopotanie. Powiedział bowiem, że odpuszczają się jej grzechy. Kimże on jest? Pytali się po cichu. Na to ich pytanie Jezus odpowiedział innym razem przy okazji uzdrowienia paralityka. Powiedział wtedy: lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego, mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał i poszedł do domu, wielbiąc Boga. A ta wspomniana przed chwilą kobieta udała się do Jezusa i uzyskała przebaczenie, a nawet odpuszczenie grzechów. Do niej zaś rzekł: twoje grzechy są odpuszczone. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie, któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza. On zaś rzekł do kobiety: twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. No dobrze, to Jezus, wiadomo. A my? My podobnie. Przecież naszym sposobem osiągania doskonałości jest właśnie naśladowanie Jezusa. A spójrzmy jeszcze do listu do Kolosan.
Jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości, a sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Miłość, wybaczenie, doskonałość, pokój i na dodatek jeszcze wdzięczność. Piękne to rzeczywistości. W ogóle, jakże piękna jest nasza wiara. No chociaż też trzeba przyznać, że niełatwa. Wypełnianie słów i poleceń Pana Boga jest dla nas gwarantem szczęścia. Jeśli nawet już nie tu, na ziemi, to z pewnością w przyszłości, w niebie. I jeszcze jeden fragment Pisma Świętego, jakoś mnie tak ponagla, aby go tutaj dzisiaj przywołać. Są to słowa z listu do Rzymian. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Przyznaję, że może i nieco chaotycznie mi to dzisiaj wyszło. Mam nadzieję, że coś z tego skorzystacie. A także, że jeszcze uzupełnicie to swoimi przemyśleniami we wpisach pod filmem. Właściwie to liczę na to. I mam przeczucie, że jeszcze pewnie nieraz do tego tematu powrócimy, bo jest on bardzo ważny, a przecież nie został jeszcze wyczerpany. Więc tak w ramach końcowych życzeń pozwólcie, że złożę wam takie życzenia, byście zawsze byli wolni od nienawiści. Wszystkiego dobrego na ten dzień i na całe życie. Najserdeczniejsze pozdrowienia dla was. Szczęść wam Boże i do jutra.